Niebieska sałata przywiozła nas w Bieszczady. Jest z nami Sławek, Marcin i ja. Godzina 45. My to zrobimy w godzinę.
45.
W planach Połonina Wetlińska, Caryńska, Rawki i z powrotem do Wetliny.
I Cergowa!
Przełęcz Orłowicza. A Marcin, miałeś rację.
Że? Że 3 minuty na górę.
41 minut tam zeszło. No, czekaj, czekaj, czekaj. Czyli tak. Wystartowaliśmy tu. Z Wetliny. Przełęcz Orłowicza jesteśmy tu. Co bieg?
Idziemy na Smerek.
Zboczymy na Smerek. Wracamy. Połonina Wetlińska. Biegniemy później w dół do brzegów górnych. Połonina Caryńska. Zbiegamy. I co dalej? I dalej tak.
Na pewno mała rawka.
Wielka... Nie, no patrz, ale jest tu Wielka Rawka.
Na pewno mała rawka i duża rawka.
Wielka, ale patrz, Wielka Rawka. I później zobaczymy, czy będziemy biegli granicznym z powrotem do Wetliny, czy pobiegniemy z powrotem na Małą Rawkę i zielony do Wetliny. Smerek zaliczony, biegniemy na Połoninę Wetlińską, która jest przed nami. Troszkę zimno, troszkę wieje, ale jest wesoło i całkiem przyjemnie. Żegnaj, Osadzki Wierchu. Do zobaczenia wkrótce. Biegniemy na chatkę Puchatka. O, jak przyjemnie, jak przestało wiać.
Jesteśmy w Brzegach Górnych. Za nami Połonina Wetlińska, przed nami Połonina Caryńska. Patrzcie, ile wody. No i masz ci do. Podejście pod Połoninę Caryńską daje w tyłek. 20 kilometr, schronisko pod Rawkami. Soku, jak się czujesz?
Elegancko.
Jakbyś skomentował dotychczasową wycieczkę?
No, jak na razie wszystko idzie fajnie. Chociaż czasem jest dużo błota, trochę wieje, czasem śnieg. Ale powoli idzie do przodu.
Mała Rawka. Godzina. Powiem wam, że decyzja jest podjęta, jeżeli chodzi o trasę. I tak, jesteśmy tu przy schronisku. Biegniemy na małą Rawkę, dużą Rawkę. Wracamy i lecimy zielonym do Wetliny. Teraz mamy taki odcinek, że czasami noga wpada głęboko w śnieg. Nie jest łatwo. O, tak jak tu, dziury. Można nieźle się zdziwić.
Zbliżamy się do Wetliny. 35 km w nogach. 200 w górę, Sławek podpowiada. Powiem wam, że to było coś wspaniałego. Najpiękniejsze szlaki bieszczadzkie zaliczone, w tym Smerek, Połonina Wetlińska, Caryńska, Rawki, później zbieg zielonym szlakiem do Wetliny.
A jedyny minus to minus na akumulatorze. Zapominaj o tarnicy.
Tarnica będzie innym razem. Coś wspaniałego.